Będę w domu z dudkami. Pozdro.
Idziemy z Oliwką do lekarza, do specjalisty. Oliwka jest bardzo podekscytowana, mam nadzieję, że wszystko wypali, że ubezpieczenie to pokryje. Jedziemy aż do St. Petersburga, to jest na północ, bardzo blisko Tampy, przed Tampą. Pani doktor prowadząca powiedziała, że jest to bardzo dobry lekarz, który pomoże Oliwii. Musisz dużo, <laughs> dużo zakryć.
Mam prawko.
Organ donor. Krystian zdecydował się. Zobaczcie, jakie fajne spodnie Oliwka kupiła i wyobraźcie sobie, że wczoraj byłyśmy w sklepie.
I one kosztowały $6.
Tak. I nie nagrywałyśmy tego jakoś, bo byłyśmy tak zafascynowane, bo zamykany był sklep. I wszystko było tam tanie i może jeszcze zdążymy pojechać, jak Krystianowi kupię.
Kupiliśmy w ogóle jeszcze... Kupiliśmy poduszkę.
No, poduszka za $3.
Poduszki dwie! Dwie kupiliśmy. Taką i taką na podróż.
Super materiał.
Wydałyśmy $47.
$3, dolar, dolar. A, bo to maseczki, tak? Ale zobaczcie, $6, spodnie Oliwki.
To jest spodnie moje.
Moja sukienka czy bluzka też przeceniona z $30. Sweterek. A, i spodnie takie szkoły, tak.
Do szkoły. Maseczki w płachcie.
Mhm.
Ja ogólnie bardzo polubiłam je.
Dobra, idziemy, kochana.
W ogóle to muszę stać, bo mi się spodnie rozdają. Uginają mi się nogi.
To takie, słuchajcie, jak się ma takie spodnie za $6.
Obcisłe.
<laughs> Trzymaj się.
Gorąco?
Siemanko, no zejdzie nam z 3 godziny. 4. My chodzimy w tych spodniach długich, w długich rękawach, dlatego że klimatyzację, nie, klimatyzację włączamy.
Aż kamerka zaparowała.
Można otworzyć okna na razie. To tak jak teraz u was jest pięknie, ładnie, tak u nas jest duszno, upalnie.
To dlaczego?
Teraz my możemy wam zazdrościć.
A to nie... Nie leci.
Tutaj jest taki fajny outlet. Bardzo fajne rzeczy są.
O, tutaj ten.
To jest zaraz za Bradenton.
Tak.
O, to my byłyśmy tutaj kiedyś, nagrałyśmy wam taki filmik.
Tak. Brameczki, moi drodzy. I teraz będziemy przejeżdżały przez most. Będziemy przez to przejeżdżały. Tak, a to jest takie wysokie, tak, że jedziesz i tak siu.
Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. No, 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 no. Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my waters down.
Może tata przyjeżdża.
Feel the rush of the energy, intoxicated feelings coming over me, and so I really need you now. My head is spinning.
Zobaczcie, gdzie się znajduje Oliwii specjalista.
Jak Tarzan.
Freedom, just let it go.
A Oliwka nie chce, żeby pokazywała.
Powiększyłam sobie cycki, jak sobie wymyślam.
<laughs> Powiększyła sobie piersi.
Tyłek, od dziś jestem Kim Kardashian.
<laughs> Tak, nie chce się pokazać, bo był to dla niej duży, duży szok. Ale jest po zabiegu, była bardzo dzielna.
Mam takie usztywnienie twarzy, takie.
<laughs> Tak, ma botoks. Wszystko się udało, wszystko jest pod kontrolą. Przyjechałyśmy pierwszy raz i zabieg został wykonany. Oliwka w ogóle nie była przygotowana na to, ale musiałyśmy rozmawiać pół godziny, żeby mogła się przygotować psychicznie na zabieg. Także fajnie, bo ma już wszystko za sobą, a tak bardzo się obawiała.
To powiedziała, że możemy to zrobić dzisiaj, to takie. Mama mówi tak, tak, tak. A ja mówię, mamo, mamo, spokojnie.
A Oliwia, nie, ja nie zrobię dzisiaj. Słuchajcie, ja jestem bardzo usatysfakcjonowana, bo wiem, że Oliwki marzenie się spełniło, jedno z takich najważniejszych marzeń. Znieczulenie miała pierwszy raz w życiu, pod skórę
Wycinane coś też miałam pierwszy raz.
i dzielna była niesamowicie. Nie chcę się pokazać, bo płakała, bo tu się stresu było bardzo dużo, słuchajcie.
Jesteśmy w Starbucksie.
Idziemy w nagrodę. Oliwka sobie taką nagrodę wyznaczyła. <laughs>
Bo mogę, bo jestem dzielna. Trzeba zobaczyć, czy jest unicorn frappuccino.
Jak ja mówię, że chcę herbatę, to ja zawsze mówię tea, to one mi zawsze dają iced tea. I to już drugi raz, znowu to samo. A ja bardzo lubię ciepłą herbatę. Zawsze trzeba powiedzieć w Ameryce, że chcesz hot tea, bo u nich tea to jest na zimno herbata. Life is strange.
Tak.
Zobaczcie, co Junior chce. A zobaczcie, co ma w misce. Pokrojoną wędlinkę i szyneczkę sopocką. To jest właśnie Juniorek. Tą grę.
Ptaszek, mogę go uratować na szczęście.
O nie.
Ptaszku! Nie.
Zniknął.
Jakim cudem on się tam znalazł już?
You let the bird die. <laughs> 66% pozwoliło,
Co? Ale ludzie są bezczelni.
żeby ptak zdechł. Zobaczcie, Alwinka, tak jak wam mówiłam, on jest zakochany. Już wam pokazuję. I jedziesz? O, uciekł. Wiecie co, przed chwilą właśnie się przytulali do siebie. Pokażę wam jeszcze raz, jak już będą tak sobie fajnie leżały, może bardzo często tutaj leżą i przytulają się, śpią razem. Ta uciekła dziewczynka, a on został, bo się nie boi. No one też się męczą tą pogodą, wiecie, bo jest gorąco. Tu są ślady różne, różniste po pewnej osobie.
To jest akurat po mnie ten świat, ten i ten.
A, to oliwki, tak.
Hello, it's me.
Nie, no co ty?
Jestem w raju.
Aha.
Nareszcie.
I na golasa.
Jakiego golasa? Przecież w majtkach jestem.
Nie no, żartuję.
Tak, tak, już nie.
<laughs>
Hey, what's wrong with this picture? <laughs>
Zadowolona?
W końcu się wyśpię.
Że piąteczek
W końcu się wyśpię.
Hello, fellows! Ja wiem, że się tęsknili za mną.
w innej scenerii.
Przepraszam, że was zawodziłem, ale to niestety były warunki takie, a nie inne. Ale już jestem.
Tak, już jest i na vlogach, i w życiu. Także jest z nami w scenerii bez...
Powiem wam parę ciekawych rzeczy, bo mam dużo, dużo do opowiedzenia.
O!
Kochani, najnowszej generacji, zresztą wiecie, w Polsce też już się pokazały, ale to jest OLED. To wszystko bije, te 4K, to wszystko, to bije na głowę, proszę bardzo, jak to śmiga.
O i zobaczcie, jaki cieniutki.
Chociaż tam już teraz mają te 8K robić.
Wow, zobaczcie tu.
No.
Jesteśmy w domu. Tak na szybko przyszliśmy zobaczyć modelowy dom, który jest bardzo blisko naszego miejsca zamieszkania. Tu są drzwi, zobaczcie, jakie duże drzwi są, wysokie. Ta kuchnia duża.
No właśnie i taka by nam się przydała.
O Jezu, świetna. Okno duże, kuchenne. Fajnie zrobiona ściana. Z desek, ale fajnie pomyślane.
Nie widzę. Zobacz, basen jest.
<laughs> No, okna duże. Z 500 tysięcy mi się wydaje.
To jest trzecia sypialnia.
Nie, to jest szafa.
Ale to by wyrzucił.
I ty byś siedział w biurze, na komputerze.
Tak, ja sobie biuro zrobię.
I te klameczki jakie fajne, bardzo mi się też podobają. No i pokoje, zobaczcie, te pokoje są dosyć małe.
Chodź. Tak.
Fajne, duże. No świetne są, ekstra.
Drewno jest, system plastyk.
Ale ten nie ma basenu, to może być tańszy.
Zobacz, tu 16 osób może naraz się.
<laughs> Andrzej ma 1,80 m.
5.
No, a zobaczcie, to ponad 2 metry.
O, to jest dla wielkoludów. Tam masz nasłonecznione, tu masz w cieniu. Tu sobie grillujesz na przykład.
Mhm.
Ty, ale to mnie chcił.
Ten jest ładny, ale ten już jest na pewno dużo droższy. Tak, ten już jest nie na naszą kieszeń.
No, never say never.
<laughs> Ale pokażemy wam, zobaczcie, też ładnie.
S'il vous plaît.
I my tak będziemy cały czas oglądać te domy. I nigdy się nie zdecydujemy. O, mama mia, to jak ładnie. Podłoga też fajna.
Tak, mi się też podoba.
<laughs> No to wszystko jest, zobacz, ładnie przez projektantów. No Boże, ten to już jest cudowny.
Się delikatnie przelewa, zobacz.
Jak ładnie. Tak, przelewa się woda.
I tu w ogóle położenie tego domu jest też ładne, bo masz tak na rogu, już tam nie ma sąsiada.
No. To prawda.
Tak wszystko idealnie. Ja bym nic nie odjęła na pewno, nic nie dodała. Zobaczcie, jakie pralki amerykańskie, duże.
No.
Pralka i suszarka.
Ale kołdrę czy coś wrzucasz i nie...
Tak. Zwykła decha normalnie zrobiona. Palmę już stawiają. Andrzej przywiózł deszcz
Dobra, już trochę
Ja muszę to
z
mniej.
płacić.
Norwegii.
Dobra, dawaj, dawaj już.
Chicago.
A można, a ile można maksymalnie? Patrzcie, jaką mam
To będzie za ciężkie dla ciebie.
ładną opalenicę. Co będzie za ciężkie tam? Ja silniejszy od ciebie jestem.
No teraz tak może być.
No dobra, biorę was. Careful, buddy.
Wszystko?
Mhm.
Wszystko, mama.
Tu masz, mama, kamerkę.